Pierwsza w pełni środowa kolejka w rundzie wiosennej czwartej Ligi Podkarpackiej przyniosła niemałe niespodzianki, a mogło być ich jeszcze więcej. Co działo się w 24. kolejce najbardziej emocjonującej ligi świata? Zobaczcie nasze CzwartoLiGolazo, czyli magazyn bramek czwartej Ligi Podkarpackiej. Lider tabeli JKS Jarosław podejmował ostatni zespół Ligi Strug Tyczyn i nikt nie spodziewał się potknięcia drużyny trenera Bogdana Zająca. Niemal pewne było, że po punkty sięgnął też inni z czołówki, czyli Kosmos Nowotaniec, który grał z Głogowią, czy Iglopol Dębica z Izolatorem. Ciekawie jak zwykle zapowiadały się też starcia walczących o utrzymanie zespołów. Jeżeli podoba Wam się to, co robimy, to zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie nasze kanały, żeby na bieżąco dowiadywać się o nowych filmach i transmisjach na żywo z meczów piłkarskich. Zaczynamy na dole tabeli, bo od starcia Sokoła Kamień z rezerwami Stali Mielec. Jak każdy mecz tego dnia, tak i w Kamieniu poprzedzony był symboliczną minutą ciszy po śmierci papieża Franciszka. Na boisku od początku rysowała się przewaga miejscowych, którzy w 7. minucie objęli prowadzenie. Wiktor Łuczyk dośrodkował z rzutu rożnego, a Bartosz Pikuła piękną główką otworzył wynik spotkania. W 36. minucie było 2-0. Piłkę w pole karne gości wrzucił Sergiej Kwaterniuk, podał ją dalej Paweł Stępak, a głową do bramki skierował ją Jakub Maćkowiak. Kolejne trafienia to już druga połowa. W 51. minucie Kwaterniuk wrzutem z autu posłał piłkę w pole karne Mielczan, a w zamieszaniu najlepiej odnalazł się Wiktor Łuczyk, który strzałem z kilkunastu metrów podwyższył wynik. W 60. minucie ponownie zakotłowało się pod bramką rezerw Stali i tym razem zimną krwią wykazał się Adrian Piekut. Wynik meczu niespełna 10 minut później w 69. minucie ustalił Szymon Zwolski po akcji Jakuba Maćkowiaka. Sokół Kamień, Stal 2 Mielec 5-0. Ciekawie zapowiadało się starcie w Jaśle, gdzie Czarni podejmowali Sokoła Nisko. Po bezbramkowej pierwszej połowie kibice doczekali się trafienia w 60. minucie, ale gospodarze nie mieli powodów do radości. Wynik meczu otworzył Jakub Marzysz, który po dośrodkowaniu z rzutu rożnego głową skierował piłkę do bramki rywala. W 66. minucie, tym razem już z akcji, ponownie do siatki piłkę wpakował Marzysz, któremu asystował Dawid Bieniasz. Czarni Jasło Sokół Nisko 0-2. Czy to była szczęśliwa kolejka dla Sokołów? Trzecia ekipa o takiej nazwie Sokół Sieniawa gościł wyżej notowanego Wisłoka Wiśniowa. W piątej minucie akcję Sokoła rozpoczął Dawid Pigan, podał do Jakuba Stefana i było 1-0.
W 49 minucie po faulu na jednym z graczy gości sędzia podyktował rzut karny, którego na gola zamienił Jakub Krok. Karnego miał też Sokół. W 58 minucie faul miał miejsce w polu karnym gości, a jedenastkę na gola zamienił Mateusz Padiasek. Sokół Sieniawa Wisłok Wiśniowa 2-1. Były Sokoły, a co u Orła? Orzeł Przeworsk grał na wyjeździe z Ekoballem Stalą Sanok. Mecz w 15 minucie potoczył się po myśli gości. Po rzucie rożnym strzałem z pola karnego gola na 0-1 zdobył Damian Jędryjas. Miejscowi jednak szybko odpowiedzieli. 5 minut później po zagraniu ręką w swoim polu karnym jednego z przeworszczan gospodarze mieli karnego, a jego pewnym egzekutorem był Kacper Sumara. W 50 minucie po raz pierwszy na prowadzenie wyszli gospodarze. Mateusz Mateja otrzymał dobre podanie, wykorzystał swoją szybkość i w sytuacji sam na sam nie dał szans bramkarzowi. Goście mieli okazję na wyrównanie, ale karnego nie wykorzystał Jakub Lorek. Ten piłkarz jednak zrehabilitował się niedługo później, bo w 77 minucie otrzymał on prostopadłe podanie i był remis. W 86 minucie jeden z Sanoczan, Kacper Paszkowski, zobaczył drugą żółtą kartkę. Orzeł zamknął rywala na jego połowie, ale przez te zasieki udało się przedrzeć w doliczonym czasie Mateuszowi Matei, który w oczach Sanoczan był bohaterem meczu. Ekoball Stal Sanok, Orzeł Przeworsk 3-2. Również 5 goli zobaczyli kibice w Nowotańcu, gdzie miejscowy Kosmos podejmował Głogowię. Pierwsze pół godziny meczu zapowiadało sensację, bo nikt nie sądził, że Głogovia może w tym meczu coś ugrać. Tymczasem w 11 minucie przepiękne uderzenie Klaudiusza Kapusty dało gościom prowadzenie w tym spotkaniu na 0-1. W 31 minucie Klaudiusz Kapusta po raz drugi wpisał się na listę strzelców i wszyscy przecierali oczy ze zdziwienia. Trener Grzegorz Pastuszak jeszcze przed przerwą dokonał 4 zmian. Na boisko wszedł m.in. doświadczony Nazar Werbnij i za jego sprawą gospodarze zaczęli odrabiać straty. Ukrainiec w 50 minucie zdobył gola kontaktowego strzałem z rzutu wolnego. 2 minuty później po podaniu Huberta Pieszczocha ten sam gracz wyrównał stan meczu. W doliczonym czasie rzutu karnego nie wykorzystał Jaba Pakadze, ale Marcio Antonio Filo pospieszył z dobitką i dał swojej drużynie zwycięstwo. Kosmos Nowotaniec Głogovia Głogów Małopolski 3-2. Mniej bramek padło w meczu lidera tabeli z ostatnią ekipą, czyli JKS Jarosław Strug Tyczyn. Ale to nie znaczy, że nic się nie działo. Nim minęła 30 minuta meczu, Dawid Budniak zobaczył drugą w tym spotkaniu żółtą kartkę i JKS miał kłopot.
Mimo osłabienia gospodarze zdołali wygrać mecz, a decydującego gola zdobył w 71 minucie Rafał Dusiło pięknym strzałem z kilkunastu metrów. JKS Jarosław Strug Tyczyn 1-0. Inny zespół aspirujący do awansu, czyli Iglopol Dębica, gościł przy ulicy Sportowej 26 Izolatora Boguchwała. W 37 minucie goście przeprowadzili akcję prawą stroną, piłka trafiła przed polem karnym do Mikołaja Marcińca, który ograł obrońcę i z kilkunastu metrów dał prowadzenie Izolatorowi. W 47 minucie gospodarze wyrównali. Piłkę w polu karnym otrzymał Marcin Stefanik i strzałem z bliskiej odległości umieścił ją w bramce. W 82 minucie po faulu na jednym z piłkarzy gości karnego dla Izolatora podyktował sędzia Mariusz Myszka. Lis odbił uderzenie Konrada Kowala, ale wobec dobitki był bezradny. Iglopol Dębica, Izolator Boguchwała 1-2. Ostatnim meczem, który dziś pokażemy, to spotkanie Stali Łańcut z Legionem Pilzno. Stal podeszła do tego spotkania bardzo zdeterminowana i w czwartej minucie po dośrodkowaniu z rzutu rożnego Bartosza Sulkowskiego głową piłkę do bramki gości skierował Bartłomiej Makowski. Dwie minuty później po kolejnym dośrodkowaniu Sulkowskiego strzałem z pierwszej piłki wynik podwyższył Patryk Róg. Goście wzięli się za odrabianie strat. W 23 minucie pod bramką Stali zrobiło się zamieszanie. Miłosz Chmura zagrał piłkę w pole bramkowe, a tam do siatki trafił Oskar Mazur. W 26 minucie stan meczu się wyrównał. Kacper Nytko dośrodkował piłkę z lewej strony, a gola na 2-2 zdobył Nikita Nazarenko. Taki wynik był do przerwy, a po niej w 57 minucie gospodarze znów wyszli na prowadzenie. Piłkę w pole karne dośrodkował Szymon Kardyś, a głową do bramki strącił ją Szymon Szpytma. W 89 minucie wynik meczu ustalił Paweł Piątek, wykorzystując rzut karny. Stal Łańcut Legion Pilzno 4-2. Mecz Karpaty Krosno Sokół Kolbuszowa Dolna przełożono na 14 maja. Pierwszej porażki w rundzie wiosennej doznał Iglopol Dębica. Z problemami, ale wygrały swoje mecze inne zespoły z czołówki, czyli JKS Jarosław i Kosmos Nowotaniec. Ważne zwycięstwo w kontekście walki o utrzymanie odniosły Stal Łańcut i Sokół Sieniawa. Oczko wyżej podskoczył Sokół Kamień, ale jego szanse na utrzymanie są już tylko teoretyczne. Sezon pędzi i już dzisiaj i w niedzielę kolejne mecze. My zapraszamy na spotkanie Wisłoka Wiśniowa ze Stalą Łańcut, które pokażemy dzisiaj na naszym kanale na YouTube. Przypominamy o łapkach w górę i zapraszamy na kolejny odcinek CzwartoLiGolazo.